La ambición ahora es mi consejera Cueste lo que cueste me levantaré Hoy sé que valgo mucho y ahora cobraré Rosjo śmiała tu przyjść. Dlaczego? Wszystko odkryła. Ale jak? Ponoć Cecilia się z nią kontaktowała. Chce się zobaczyć z synem. Nie możemy do tego dopuścić. Zna sekret, który ukrywałem przez całe życie. Nie pozwolę jej się zbliżyć do moich dzieci. Dobra robota. Widzimy się jutro. Pamiętajcie, że systematyczność to klucz do sukcesu. Dziękujemy. To ja dziękuję. Do jutra. Do zobaczenia. Czemu Cecilia nic mi nie powiedziała? Nie chciała cię martwić. Wiedziałaś o tym? Proszę, powiedz co wiesz. Wiem tylko, że rozmawiały i nic nie powiedziałaś. Cecilia miała ci wszystko wyjaśnić, ale. Tylko nie to. Teraz wszystko jest zagrożone. Oh. Cecilia musiała mieć powód, żeby się z nią kontaktować. Nie. Coś się stało? Nie, kochanie. Mieliśmy problem z dostawą materiałów do firmy. Na pewno? Tak. Kryzys zażegnany. Jak się czujesz? Lepiej. Hej, koleżanko? Si tak, ty, podejdź tu. Jak ci ja na imię? Valeria. Arturo. Arturo. Wiem, kim jesteś. No tak. Poćwiczymy razem? Już zamykamy. Na pewno da się to obejść? Zamierzasz mnie przekupić? Nie chcę stąd iść. Dlaczego? Tu nie nachodzi mnie prasa. Nie dają mi spokoju. Pijesz tu alkohol? Chcesz trochę? Ej, oh. Ej. Jesteś bien? Jesteś całe? Perdón. Przepraszamy. Ciu. Małojecie. Już zamykamy. Valeria. Tęskniłem. Przepraszam, wiem, że już późno. Pomagałam mamie w posiadłości. Mieliśmy spędzać ze sobą więcej czasu. Wiem, ale chciałam zobaczyć, jak tam mieszkają. Te pokoje i eleganckie meble. Matka, karmi cię tą wizją bogactwa. Mówię tylko, że to bardzo ładne miejsce. Nie powinnaś tam więcej chodzić. Dlaczego? Bo brzmisz jak własna matka. Ej, ty. Tak, ty. Co? Chyba nie zamierzasz prowadzić. Nic mi nie jest. To niebezpieczne. Możesz mieć wypadek. Poradzę sobie. Nie wsiądziesz tam. Dam ci mój numer. Będziesz mogła zadzwonić i upewnić się, że. Nic mi nie jest. Trzymaj. Daj mi kluczyki. Oddaj je, ale już. Możesz jechać ze mną. Wykluczone. Wzywam policję. To wsiadasz, czy nie? Ja jadę. Nie rób tego. Wsiadasz? Oddaj kluczyki. Nie, poważnie? To dla Twojego dobra. Nie pozwolę Ci teraz prowadzić. Czyli jedziesz ze mną? No to w drogę. Mama potrzebuje tam mojej pomocy. Próbuje nas rozdzielić. Nie mów tak. Ale to prawda. To posiadłość nie poradzi sobie sama. Mają tam wielu innych pracowników do pomocy. Nie złość się. Myślałem, że jak załatwię jej tę pracę, to przestanie myśleć, że jestem nic niewartym biedakiem. Nie mów tak. Wiesz, że cię kocham, i tylko to się liczy. Oby mama nie zauważyła, że wyszłam. Musisz już iść? Muszę. To do jutra. Do jutra, zaczekaj. Jeszcze jeden pocałunek. Tylko jeden jedziemy za szybko i tak za wolno, aby uciec od bólu. Widzisz? Zdążyj. Po co? I źle się bawisz? Ja Kochanie. Dlaczego nawiedzają mnie duchy przeszłości? Dlaczego? Obiecuję Ci, że nie pozwolę zniszczyć naszej rodziny. jest Tęsknię za tobą. Najdroższa. Rozbijemy się. Ranienie ludzi wychodzi mi najlepiej. Nie wierzę w to. Nie znasz mnie, ale wiem przez co przechodzisz, dlatego nie zostawię cię samego. Tato, to? Wszystko w porządku? Tak. W porządku. Masz prawo źle się czuć. Jestem tu, gdybyś chciał porozmawiać. Dziękuję, synu. Widziałeś Artura? Mówił, że tu nie wróci, bo wszystko przypomina mu o mamie, ale przejdzie mu za kilka dni. Bardzo kochał matkę. Ciężko będzie mu się pogodzić z tą stratą. Zadzwonię do niego. Nie odbiera. Martwię się o niego. Poszukam go dobrze? Nie zamartwiej się. Idź odpocząć, a ja go znajdę. Dziękuję, synu. Nie idź jeszcze. Ale moja mama. Co ty wyprawiasz? Co pani robi? Trzymaj się od niej z daleka. Idziemy. Proszę pani. Kiedy pani zrozumie, że my się kochamy, moja córka nie będzie z kimś takim jak ty. Zapomniałaś już, jaka przyszłość cię z nim czeka? Marsz do swojego pokoju. To boli. Mam to gdzieś. A ty nie zbliżaj się do mojej córki. Zrozumiano? Ale ja ją kocham. Mar, nic ci nie jest. Wynoś się stąd. Proszę, odpuść mu. Tego właśnie chcesz? Tego okropnego łóżka i ścian pokrytych grzybem? Chcesz już zawsze cuchnąć biedą? Nie, mamo. Więc czego chcesz? Myślałam, że też pragniesz lepszego życia. Jak widać, myliłam się. Nie zamartwiej się. Wiesz, jaki jest Arturo. Na pewno nic mu nie jest. Obyś miał rację. Odpocznij, a ja go poszukam. Dziękuję. Odbierz. Arturo, Arturo? Gdzie jesteś? Proszę, pomóż nam. Daj Artura do telefonu. Halo? Arturo? Proszę, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować, skoro chcesz zmarnować sobie życie? To nieprawda. Zabrałam cię do domu Partii, żebyś zobaczyła, jakie życie powinnaś mieć. Ale ty i tak wolisz biedę. Też chcę lepszego życia. Nie zdobędziesz go z tym biedakiem. Jeśli razem będziemy ciężko pracować, będziemy mieć dobre życie. Ciężko pracować. Karowałam przez całe życie, żebyśmy miały co włożyć do garnka. Nie bądź naiwny. Jeśli zostaniesz z tym chłopakiem, będziesz żyć w nędzy do końca życia. Ale skoro tego właśnie chcesz, to śmiało. Mam nadzieję, że pewnego dnia zrozumiesz, że chciałam cię przed tym uchronić. Ale przecież wy się kochacie. Mama. Mamo. Może kiedy umrę, docenisz moje starania i pożałujesz swoich decyzji. Bóg świadkiem, że starałam się dać Ci życie, na jakie zasługujesz. W każdym razie, miłego głodowania. Zejdź mi zaczął. Odbierz ten telefon. Halo? Kto mówi? Daj mi Artura. Osoba, do której pan dzwoni, miała wypadek. Zatrzymałem się, żeby im pomóc, ale nie reagują. Wezwałem pogotowie. Powiedz, gdzie. Już jadę. Gdzie to może być? Może tu. Jest. Na pewno ma na nim zdjęcie tej pokojówki. Tylko jakie ma hasło. Nieważne, potem coś wymyślę. Co z nim? Jest w stanie krytycznym, musimy go zabrać. Zawieźcie go do najlepszego szpitala, bracie. Będzie dobrze, nie mamy czasu. Pojadę za wami. Cześć, kochanie. Co robisz? Znasz hasło do tabletu Artura? A co? Musi mieć na nim zdjęcia tej pokojówki. Odpuść. Jestem pewna, że ta dziewczyna brała udział w castingu. Skąd masz jego tablet? Znalazłam w jego pokoju. Jak mogłeś przeszukiwać jego rzeczy? Nie wierzysz mi, więc szukam dowodu. Tego już za wiele. Nie możesz grzebać w jego rzeczy. Mam dość, że nikt w tym domu mnie nie